Uczestnicy tak wspaniałych dla nas Igrzysk Olimpijskich w Tokio, medaliści, panowie ambasadorzy, członkowie Korpusu Dyplomatycznego, członkowie rodziny olimpijskiej, dostojni goście. To wydarzenie znakomicie wpisuje się w obchody dziewięćdziesięciopięciolecia Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Kilka dni temu w Krakowie oficjalnie w hotelu francuskim i w sali Rady Miasta Krakowa zapoczątkowaliśmy oficjalnie te uroczystości. To, że objęte są patronatem prezydenta Rzeczypospolitej, świadczy o ich randze i o roli, jaką państwo przywiązuje do ruchu olimpijskiego. To, co dzisiaj się dzieje, możliwe jest dzięki naszym wspaniałym sponsorom, dzięki sponsorowi dziewięćdziesięciopięciolecia Polskiemu Górnictwu Naftowemu i Gazownictwu. Ja jestem świadomy wielkości tego wydarzenia i cieszę się, że wspólnie z ambasadą japońską w Polsce, z Muzeum Sportu możemy dzisiaj je świętować. Przypomnijmy kilka informacji o tym, co związane jest z tym jakby złotym ju-, jubileuszem. Były to pierwsze Igrzyska Olimpijskie odbywające się na kontynencie azjatyckim. Łączyły tradycję z nowoczesnością. Przeszły do historii jako perfekcyjnie zorganizowane. Stadiony, ulice były pełne rozentuzjazmowanych fanów. Wspólnie przeżywali oni chwilę triumfu i smutek przegranej. Po raz pierwszy transmitowano te igrzyska w telewizji kolorowej z wykorzystaniem satelity. Po raz pierwszy na tego typu imprezie do pomiaru wyników zastosowano najnowocześniejsze osiągnięcia elektroniki. W tych igrzyskach brały udział pięć tysięcy sto pięćdziesiąt jeden sportowców, w tym sześćset siedemdziesiąt osiem kobiet. Reprezentowały, reprezentowali oni dziewięćdziesiąt trzy narodowe komitety olimpijskie w dziewiętnastu dyscyplinach sportowych. Wtedy do programu igrzysk dodano kobiecą i męską siatkówkę oraz judo jako narodowy sport Japonii. Były to wyjątkowe pod względem rekordów igrzyska. Ustanowiono trzydzieści siedem rekordów świata i siedemdziesiąt siedem rekordów olimpijskich. Na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio po raz pierwszy została przyzna-, przyznana nagroda za czyn Fair Play. Fair Play Trophy. Otrzymali ją żeglarze ze Szwecji Gunnar Kjell i Stig Lennart Kjell, którzy przerwali wyścig, uratowali życie innemu uczestnikowi regaty.
Do bohaterów tych igrzysk należeli również amerykański pływak Don Schollander, który zdobył cztery złote medale, czeska gimnastyczna, gimnastyczka Vera Czasławska, trzy złote i jeden srebrny. Wśród tych, którzy osiągnęli największy sukces i byli multimedialistami, byli również przedstawiciele naszego kraju. Irena Kirszenstein wtedy trzy medale, jeden złoty i dwa srebrne. Ewa Kłobukowska dwa medale, złoty i brązowy. Szermierz Egon Franke dwa medale, złoty i srebrny. Na tych igrzyskach Polskę reprezentowało stu czterdziestu czterech zawodników. Startowaliśmy w dwunastu dyscyplinach sportowych. Większość ekipy, osiemdziesiąt trzy osoby, stanowili olimpijscy debiutanci. Biało-czerwoni zdobyli dwadzieścia trzy medale w Japonii, siedem złotych, sześć srebrnych i dziesięć brązowych, co dało nam siódme miejsce. To osiągnięcie poprawiło, poprawione zostało tylko dwukrotnie. W Montrealu, gdzie zajęliśmy szóste miejsce, zdobyliśmy wtedy dwadzieścia sześć medali i pod względem medali w Moskwie w osiemdziesiątym roku, gdzie zdobyliśmy trzydzieści dwa medale i zajęliśmy dziesiąte miejsce. Również pod względem liczby złotych medali były to dla nas zawody wyjątkowe. Siedem razy grano Mazurka Dąbrowskiego, jeszcze poza Tokio w Monachium, Montrealu i Atlancie. Polskie triumfy w Tokio miały swoją wyjątkową historię. W podnoszeniu ciężarów Waldemar Baszanowski pokonał Rosjanina Kap-, Kapunowa mniejszą tylko wagą o trzysta gramów. W trójskoku Józef Szmyd zwyciężył, pomimo że jeszcze sześć tygodni przed startem przebywał w szpitalu po operacji kolana. A polska kobieca sztafeta cztery razy sto metrów poprawiła własny rekord świata. Bardzo zapadły w pamięci sukcesy bokserów. W ciągu zaledwie godziny Mazurka Dąbrowskiego odegrano trzykrotnie po następujących kolejno zwycięstwach Józefa Grudnia, Jerzego Puleja i Mariana Kasprzyka. Do historii przeszły nie tylko znakomite występy naszych zawodników na sportowych arenach, lecz także powrót ekipy do kraju. Trasę z Tokio do Warszawy biało-czerwoni pokonywali przez kilka dni. Najpierw drogą morską do Nachodki w Związku Radzieckim, później koleją do Chabarowska i samolotem z przesiadką w Moskwie do Warszawy. Nagrodą było gorące powitanie na lotnisku. I dzisiaj, po tych pięćdziesięciu latach, wracamy do tej wspaniałej historii. Już niedługo, w dwa tysiące W dwudziestym roku, panie ambasadorze, znowu będziemy na pańskiej ziemi w Japonii. To świadczy o wielkim szacunku do przeszłości, uznaniu tego, co było wcześniej i ogromnej nadziei, że będzie w Tokio równie, równie wspaniale. A patrząc na twarze moich starszych kolegów, jestem z was dumny. Nie należę do najmłodszych, ale wyglądacie, zwłaszcza panie, pięknie. I cieszę się, że jesteśmy razem, że jesteśmy w rodzinie olimpijskiej, że się wzajemnie szanujemy i chcemy, aby ten dzisiejszy dzień pozostał w naszej pamięci jak najdłużej. Dziękuję bardzo.